Dzień dobry, ja się nazywam Michał Rosołowski. Na co dzień dostarczam skutecznych menadżerów sprzedaży i handlowców do firm, które są świadome, jak ważny jest dział sprzedaży w ich organizacji. Dzisiaj prowadzę w SalesHub OnAir rozmowę z Karolem Bartkowskim, specjalistą od nowoczesnego cold callingu, który rozumie, jak ważny jest social selling w sprzedaży B dwa B. Karol, dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, czym jest cold calling?
Z definicji to wygląda w ten sposób, że następuje on wtedy, kiedy dzwonimy do kogoś, kogo nie znamy, kto nie zna nas i się tego w ogóle nie spodziewa. Czyli to są trzy takie elementy i wtedy mamy rasowy, typowy cold calling.
Okej. Coraz częściej słyszymy o tym, że no nie, cold calling to w latach dziewięćdziesiątych, dzisiaj totalnie to nie działa. Natomiast ty się specjalizujesz w nowoczesnym cold callingu, to czuję pewien dysonans. Z jednej strony ekspert, który promuje to, tą ideę, a z drugiej strony prawie cały rynek, który mówi, no nie tędy droga.
Rynek mówi nie dlatego, że cold calling jest nie halo, tylko dlatego, że tak naprawdę ludzie mają coraz większy problem, żeby go wykonywać. I to jest w wielu rzeczach. Mówimy o automatyzacji, o sztucznej inteligencji. Nie dlatego, że my ludzie jesteśmy głupi, tylko tak naprawdę nie ma chętnych do tego, żeby wykonywać proste prace. No, chociażby jak odpowiadanie po raz setny dzisiaj, o której otwieramy klinikę na przykład. Tak? Może to zrobić bot, nawet nie musi być sztuczna inteligencja. Natomiast z cold callingiem jest podobnie, dlatego że ludziom się on po prostu źle kojarzy. A jeszcze gorsze jest to, że on się i odbiorcom tak samo, a tym bardziej właśnie kojarzy się źle z, i jest jak gdyby mylony z telemarketingiem.
Ludziom, czyli sprzedawcom czy klientom? Okej.
A to jest zupełnie inna rzecz. W cold callingu ja mówię najpierw przygotuj się i zrób cold calling. Nie musisz ich robić dwieście pięćdziesiąt dziennie. Możesz zrobić pięć dziennie. Przygotuj się, zrób. W telemarketingu jest najpierw zrób, a później coś z tym zrób. Tak? Więc w telemarketingu ludzie mają często tylko telefon, nawet nie wiedzą, do kogo dzwonią, nawet płci nie znają, tylko wykonują połączenia, czytają ze skryptu i tak dalej. I z tym się kojarzy ludziom najczęściej cold calling.
Mhm.
Owszem, to jest taki cold calling, ale to nie jest B dwa B. To jest po prostu, wiesz, mam telefon, więc zadzwonię, a później będę myślał, co z tym zrobić.
Jestem szefem sprzedaży, coraz częściej słyszę, czytam, że no powinienem odchodzić od cold callingu, ale jednocześnie no do tej pory zawsze próbowałem go wykonywać. No teraz czuję coraz większy opór ze strony handlowców, żeby go wykonywać. To w jaki sposób powinienem przygotować się, żeby to zrobić dobrze?
Mhm. No właśnie, ja, ja myślę sobie, że to, co robimy teraz wszyscy we wszystkim i każdy mądry szef sprzedaży w firmie, która ma pieniądze, e, wynajmuje ludzi, którzy pomagają mu to zrobić. Ja jestem takim człowiekiem. Jeżeli dzisiaj ktoś naprawdę nie znający się na rekrutacji sam rekrutuje, to ile on czasu traci? To jest totalnie bez sensu. Tak samo jakby można powiedzieć do pani księgowej, niech pani napisze jakiś program, przecież się pani na tym zna. Jaki program? Panie, o co panu chodzi? Przecież ja jestem właśnie od księgowości, a nie od pisania programów o księgowości.
I to jest moja podpowiedź taka sama, choć to jest oczywiście w moim interesie tak mówić, ale to, to faktycznie zaczynamy dzisiaj korzystać z usług doradcy. Moja usługa kosztuje kilka tysięcy złotych, póki co, nie kilkanaście, nie kilkadziesiąt, tylko kilka tysięcy, więc de facto często pracując z firmami ona zwraca się po trzech dniach.
Okej.
Więc nawet mów-, trudno mówić o kosztach, to jest często inwestycja.
Okej. Nie każdy z naszych widzów będzie mógł skorzystać z Twoich usług albo z jakichś przyczyn nie skorzysta.
Tak.
Co byś doradził tym, którzy no, nie mogą z Tobą pracować bezpośrednio? Jedyne co, to dzisiaj w ciągu kilkudziesięciu minut będą mogli czerpać z Ciebie pełnymi garśćmi.
To właściwie dobrze byłoby najpierw przygotować dobrze bazę. Tak czy owak. Nawet jeżeli to ma być typowo na zimne dzwonienie, to baza powinna być dobrze przygotowana. Przygotowana w takim sensie, żeby była sprawdzona, czy te kontakty są aktualne, bo handlowcy są na tyle już często zestresowani, sfrustrowani, czy też jak gdyby zmuszeni do dzwonienia, że jeżeli się okaże, że w tej bazie jednak, wiesz, co drugi telefon to jest bez sensu, albo nie ten, niewłaściwy, nieaktualny, to, to oni będą jeszcze bardziej zdenerwowani. Natomiast gdyby nie wynajmować oczywiście fachowca do tego, natomiast gdyby robić to samemu, to przygotować bazę, tak, sprawdzić tą bazę. Nie wiem jak, to, to już znowu, to wiesz, to jak sobie ktoś chce robić sam, to prawda, tu niech przygotuje bazę.
Okej, dobra.
To jest pierwsza rzecz, czyli w jaki sposób, do kogo dzwonimy. To jest, to jest po drugie, po, po pierwsze, a po drugie, no właśnie, z czym dzwonimy? Bo to jest pytanie, bo menadżer, no, no właśnie, widzisz, i to, to jest to, co <clears throat> pokazuje, że to nie jest przygotowanie, tylko to znowu, najpierw zrobię, a później się zobaczy, tak?
No najczęściej słyszę, dzwonię z ofertą.
To, to nie tak, dlatego przygotowanie. Co to znaczy? No, no właśnie, czy ja wiem, po co dzwonię? Pytanie drugie, czy ja dzwonię dla siebie, czy dzwonię dla klienta? No przecież wszyscy mówią teraz, najważniejsze to zaspokoić potrzeby klienta. Mówią, a co innego robią. Bo dzwonią i mówią, że ja chcę się umówić z panem na spotkanie. Dzisiaj dostałem wiadomość od człowieka, który zajmuje się wideo. Ja bym bardzo chciał dla pana zrobić wideo. Mówię, kurczę, robię sam, nie potrzebuję, naprawdę dobrze się przy tym bawię, jest okej, ale ja bym bardzo chciał panu zrobić, wiesz, i takie na zasadzie udowodnię panu, że powinien pan mieć wideo. Nie, naprawdę, dzięki, po prostu nie chcę tego. A gdyby on poszedł w drugą stronę, obejrzałem kilka pana wideo i uważam, że byłoby lepiej gdyby. Na przykład, to jest jeden z tysięcy przykładów i możliwości. A jednak handlowcy też tego nie chcą robić. No właśnie dlaczego? No bo oni mają plany, bo oni mają realizację. Generalnie wygląda to w ten sposób, że liczę się ja. A menadżer mówi, nie, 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 liczę się ja, bo to są moje plany, tak? A ty jesteś w moim zespole. No więc ja dostanę O P R, jak nie będzie zrobionego planu. A handlowiec mówi, hej, ale ja nie dostanę kasy. No to co? No to ja ci każę, a ty dzwoń.
Czyli w efekcie dzwonimy na ślepo, żeby w statystykach wyglądało ok, każdy ma bezpiecznik, zrobiłem swoje, no ale to nie działa, czyli...
Tak, tak, tak. Czyli nie róbmy tego i co teraz?
Mhm.
No właśnie.
No to okej, no to przygotowujemy sobie bazę, przygotowujemy się do rozmowy, czyli co, musimy znaleźć sobie powód kontaktu, jak rozumiem, tak?
Albo przynajmniej nie dla siebie powód kontaktu też, albo e, niech to będzie dobry powód kontaktu dla klienta, na litość boską. Myślmy o tym kliencie. Kiedy dzwonimy do kogoś, sprzedając cokolwiek, to jeżeli to nie jest akurat e, usługa stomatologiczna dla człowieka, który umiera z bólu zęba, no to raczej trzeba być przygotowanym na to, jak mogę temu pomóc, jak człowiekowi pomóc. To znaczy najpierw muszę wiedzieć, z czym on potencjalnie ma problem. I teraz bardzo wiele osób zamienia się w różnego rodzaju agentów C I A, czy tam K G B, czy jakkolwiek jeszcze innych agencji i strasznie chce dowiedzieć się wszystkiego o kliencie. Nie ma potrzeby. To jest wręcz niewskazane. Serio, serio. To nie te czasy, że my musimy dowiadywać się o kliencie. Ja zadzwonię do niego, bo e, podobno on e, dużo jeździ na ryby, to jak zadzwonię do niego, to coś wspomnę o rybach, nie? Nie. Nie, to nie te czasy. E, dowiedz się o branży. Jak najwięcej na temat branży, w której jest twój klient. Poznaj problemy branży, poznaj sytuację finansową, sytuację prawną, poznaj konkurencję, ale nie konkurencję firmy w branży, tylko konkurencję branży i branży. Na przykład konkurencją branży e, serwerów fizycznych, tak jak kiedyś były serwerownie, jest druga branża rozwiązań chmurowych. Tak? I nagle się okazuje, że dzwoniąc do kogoś z problemem, a być może umiesz go rozwiązać, masz dwóch jak gdyby pomocników, czyli mówisz, wiem, że wasza branża ma problem, a skoro wasza branża ma problem, to wy też macie problem, a ja mam rozwiązanie na ten problem. Spotkajmy się pogadać.
Okej. Co jeszcze jest ważne w przypadku cold callingu?
Cel osobisty oddzielić od celu biznesowego.
Mhm, możesz to rozwinąć?
Osoby boją się zadzwonić, mimo że umówili się z pracodawcą, że będą to robić. Czyli jeżeli idę do pracy i jednym z moich zadań jest wykonanie ileś telefonów, nie muszą to zawsze być cold call, przecież to mogą być też lead call, ale e, mam wykonać x telefonów i jednak się tego boję, to znaczy, że stawiam cel osobisty powyżej celu biznesowego. No bo zgodnie ze zdrowym rozsądkiem przychodzę do pracy robić wyniki i za to dostaję kasę. Więc ja nie mogę się bać wykonywać swoich obowiązków. A skoro się boję, to bardziej zależy mi na tym, żeby ochronić swoje, nie wiem, ego, dupsko, niż wykonać to, co mam do zrobienia. Po prostu. To tak jak ty bałbyś się zadzwonić do mnie, albo dzisiaj byś siedział i Boże, nie, nie poprowadzę tego wywiadu.
A masz jakiegoś tipa, jak sobie z tym lękiem poradzić?
Silne dlaczego? Czyli jeżeli oddzielę cele biznesowe od osobistych i odwrotnie, osobiste od biznesowych. I teraz tak, mam do wykonania plan sprzedaży, to jest cel biznesowy, ale jaki jest mój cel osobisty? I od tego zaczynam. Czyli co zyskam, że wykonam x telefonów? Ja. Nie co stracę, tylko co zyskam. Na przykład będę bardziej sobie ufał. Zobacz, ilu ludzi mówi, że rano wykona x cold calli?
Potem okazuje się, że coś mi wpadło, nie udało się.
Tak, że do, do mamy dzwonili trzy razy, a jednak do klienta żadnego, tak?
Były ważniejsze rzeczy.
Ale po południu, i to jest gorsze jeszcze, czy dodatkowo, mają na siebie zdenerwowanie, tak? Wkurzenie, że obiecałem sobie, że zadzwonię i nie zadzwonili. Więc teraz tak, e, będę dzwonił po to, żeby bardziej sobie ufać. Na przykład, jeżeli ktoś w ogóle chce tego. Będę dzwonił, żeby być, e, mieć na przykład większe poważanie wśród zespołu, żeby dostawać lepsze kontakty. Pracuję teraz z klientką z Niemiec, bo pracuję jeden na jeden również. I klientka mówi tak, dzięki pracy z tobą, ja, ja wiedziałam, że te bazy, które dostałam, to są totalne odpady, ale ja, wiesz, w pierwszych miesiącach pracy nikt nie da najlepszych kontaktów, ale zobaczyli, że ja to przedzwoniłam. I z tego w dodatku zdobyłam dwa naprawdę liczące się kontakty, jeszcze nawet nie sprzedaże. Nie, nie, to w ogóle nie sprzedaż. Tylko że umówiła się na spotkania, szef zobaczył takie, wiesz, oczy jak siedem złotych, to się da? Czyli to jest kwestia, jak to robię, a nie bazy w, tej, w tym przypadku. I mówi, dobra, to masz tu lepszą. Tych, którzy nie rzucali słuchawką i nie wyzywali od najgorszych, tak? I szła sobie do przodu, bo się okazało, że cold calling pomógł jej zdobyć większe zaufanie. Nie, nie, nie wyniki, tylko zaufanie szefa. To jest różnica.
Wielu handlowców ma opory, czy w dzisiejszych czasach wypada dzwonić, jeżeli wcześniej nie umówiłem się z klientem, no bo wszyscy jesteśmy zabiegani, mamy mnóstwo spotkań, zadzwonię przed dziesiątą to nie, bo oni tam jeszcze się przygotowują, po dwunastej to nie, no bo pewnie idą na lunch.
Mhm.
Czy nowoczesny cold calling zakłada, że dzwonimy i trochę losowo zakładamy, że uda nam się strzelić, czy wcześniej powinniśmy to poprzedzić jakimś umówieniem się na kontakt?
Wiesz co, jak będziemy to poprzedzać, to po pierwsze już nie wtedy nie, nie będzie to cold calling. I to jest okej, jak najbardziej, nie ma problemu, tylko wiesz, często nie ma jak tego poprzedzić. Po prostu nie ma tego jak poprzedzić. E, tak naprawdę rzadko kiedy się zdarza, żebyśmy to mogli naprawdę e, dobrze zrobić. Jeżeli tego nie zrobi marketing za grubą kasę, to my jako handlowcy, nawet wiesz, weźmy pod uwagę, że handlowiec przychodzi do pracy i pracuje w pierwszy miesiąc, tak? On jeszcze nawet nie zna dokładnie produktu, on jeszcze nie ma żadnych znajomości, może nawet nie ma wsparcia reszty zespołu, a musi sobie jakoś poradzić I wtedy nie ma żadnego problemu. Mam wielu takich klientów, którzy stali się gwiazdami danego zespołu, bo właśnie oni nie liczyli na, na żadną pomoc, czyli nie wchodzili w żadne wewnętrzne układy, które jak się okazało były dupochronami.
Mhm.
Tak? Czyli wiesz, jeden drugiego, to nic złego, ja nie oceniam tego, broń Boże. Tylko chodzi o to, że w pewnym momencie dział sprzedaży bardziej chroni się, żeby nie wyjść na tego, co za mało sprzedaje, niż na mm, tak naprawdę wojowników, którzy mają sprzedawać. Nie? I nagle mówią, że cold calling jest B, że nikt nie chce tego robić, a ja wczoraj występowałem na, przed kilkuset osobami, e, które właśnie powiedziały, że jeszcze takiego podejścia do cold callingu nigdy nie słyszały i zaczną go robić, bo ich do tego zainspirowałem, bo oni myśleli, że cold calling to już w ogóle jest passé.
No to okej, czyli dzwonię w trochę losowej godzinie do klienta i czy ten pierwszy kontakt to powinna być taka pełna rozmowa, nazwijmy to handlowa, czy to jest ten moment, kiedy powinienem się z klientem umówić na to, żeby on sobie zabukował pół godziny na rozmowę ze mną?
To mogę zadać inne pytanie. Wyobraźmy sobie, że szukasz mieszkania albo masz pieniądze i e, chcesz znaleźć e, dobrą inwestycję. Po prostu, jakakolwiek by nie była, nie musi to być mieszkanie. I dzwoni do ciebie chłopak albo dziewczyna. Ma, czujesz, że jest przygotowana, że to nie jest czytanie ze skryptu, że to nie jest d, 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 tylko dzwoni ktoś do ciebie konkretny i mówi: panie Krzysztofie, a ty mówisz, nie jestem Krzysztof, jestem Michał. Aha, okej, czyli niby wtopa. No dobra, to wie pan co, bo ten, bo zaraz, no dobra, to ja, ja przepraszam, przepraszam panie Krzysztofie, jestem Michał. E, tak, przepraszam panie Michale, mimo wszystko, ale wie pan co, dzwonię w jednej sprawie, to ja już tylko powiem, po co dzwonię. E, mam świetną inwestycję. Są w niej ci, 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 ci i ci. Jest dobra, e, koszt, wynosi tam, nie wiem, wejście sto tysięcy załóżmy. E, czy zechciałby się pan spotkać? No, po prostu pokazałbym, czy pokazała dokumenty i tak dalej. I nagle nie ma dla ciebie znaczenia, prawdopodobnie, że przed chwilą byłeś Krzysztofem, nie Michałem, że się pomyliła, czy pomylił i w ogóle mówisz, nie, nie no, w sumie okej, dobra, spotkajmy się. Wiesz, jeżeli trafi w to, co ty szukasz, tylko teraz pytanie, skąd wiedzieć, co szukasz, tak? To jest, jest inna historia, ale można sprawdzić, czego szuka branża.
Czyli co, jak jesteśmy przygotowani, to po prostu prowadźmy pełną rozmowę, nie przejmujmy się tym, że klient mówi, że właśnie jest między spotkaniami, po prostu jedziemy ze sprzedażą.
Jasne. Oczywiście. Tak. Jedziemy ze sprzedażą i robimy to w dobry sposób, z nastawieniem tego, że my zadajemy pytanie, które ma pomóc klientowi. Nie mi, klientowi.
Mhm.
To jest różnica, to jest duża różnica. Więc pomagajmy klientowi, ale pytanie właśnie znowu, no, czy umiemy sobie odpowiedzieć na to, jak my pomagamy klientowi? Czasami jak mówię, jakie ty problemy rozwiązujesz? To ludzie mówią, co umieją.
Jak mówię, gdzie chcesz być w, w jakimś tam miejscu biznesowym, jakie macie cele, jakie macie plany i tak dalej, no to ludzie tak patrzą po sobie, no sprzedawać, nie? Wiesz, znowu, to nie jest nic złego, serio, są ludzie, którzy nie mają żadnych celów, żadnych planów, a świetnie sprzedają i zarabiają grube pieniądze. Więc znowu pytanie jest, na ile my jesteśmy gotowi i w co się bawimy. Czy bawimy się w to, że ma dobrze to wyglądać i bawimy się w to, żeby nie wyjść poza jakąś ramę, czy bawimy się w to, albo gramy w to, że chcemy być skuteczni. Jak chcemy być skuteczni, to przygotowuję się, biorę telefon i dzwonię. Jak się okazuje, że to nie działa za bardzo, to kalibruję, zmieniam, ustawiam. Nie czytam ze skryptu. Ustawiam, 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 ustawiam. Jest. Bam, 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 bam. Robię. Po prostu.
Jak mierzyć skuteczność? Czy jesteś w stanie podpowiedzieć coś menadżerom sprzedaży albo handlowcom, czy moja skuteczność cold callingu jest ok, czy, czy, czy te działania są bezsensowne?
Mhm. To znaczy, najlepiej skuteczność mierzy się jednak w telemarketingu, bo tam jest o, o, opomiarowanie, chyba to jest jednak z najbardziej opomiarowanych branż świata, tak mi się wydaje, bo, bo mierzy się wszystko. Natomiast w cold callingu jest o tyle trudniej to robić jako takim, że zobacz, mam na myśli, że trudniej jest mi teraz podpowiedzieć, o, bo nie robić, tylko podpowiedzieć, bo zależy, po co dzwoni, co jest celem, tak? Bo zobacz, może się okazać, że handlowiec będzie robił cold calling tylko po to, żeby zacząć sobie ufać. Tylko po to, żeby czuć się lepiej, mocniejszy, żeby pokazać komuś. Jak to mierzyć? No, czujesz się lepiej czy nie, prawda? Ktoś inny z kolei e, e, może powiedzieć, że dzwoni właśnie po to, żeby, wiesz, umówić spotkania. No to okej, to na ile spotkań umówiłeś, na ile telefonów umówiłeś ile spotkań? No dziesięć, pięć spotkań na, na dziesięć telefonów. Załóżmy, że super, tak? No dobra, czy osiem na dziesięć i tak dalej. Okej, a teraz można dalej mierzyć, no bo to nadal będzie cold calling, efekt cold callingu. A ile masz z tego sprzedaży? Prawda? Czyli jakiej jakości były umówione. Widzisz, czyli to się komplikuje trochę, bo pytanie jest często takie, co dokładnie chcemy zmierzyć, albo po co robimy cold calling? Żeby się uratować z czegoś, żeby dojść do czegoś, tak? Żeby komuś buzię zamknąć? Wiesz, znowu, jakie są cele?
O nowoczesnym cold callingu rozmawialiśmy z, rozmawiałem z Karolem Bartkowskim, który specjalizuje się w nowoczesnym cold callingu, łącząc to z działami social sellingowymi. Karol, dziękuję.
Dziękuję bardzo.